Cześć, z tej strony mówi do Was Andrzej. Dzisiaj postanowiliśmy, że wybierzemy się na Skrzyczne, bo tu na pewno będzie słońce. Podjazd, podjazd, podjazd i do góry, i do góry, ale przynajmniej słonko świeci. Jeszcze trochę i będziemy na szczycie. A żeby tak rozpisać podjazd na Skrzyczne, to składa się on z asfaltowej drogi, potem jest przejście na szuter, trzy podjazdy szutrowe, z czego środkowy największy, którym właśnie teraz jedziemy. Ostatnia prosta i kamieniste podejście. I dopiero jesteśmy na szczycie. Także jeszcze trochę zostało. Huh, ale chmur nie ma i świeci słońce. Trzeba trałować, trzeba. Teraz najprzyjemniejsza część wycieczki, czyli zjazd na Malinowską Skałę. Sfilmowany, oklepany, wyjeżdżony, ale piękny. Juhu!
Można powiedzieć, że kończy się nasza fantastyczna wycieczka. Ja już opuściłem grupę, ponieważ śpieszę się na obiad. A obiad to ważna rzecz. Dlatego zjeżdżam żółtym szlakiem w stronę zimnika.